Dzisiaj przepis na moje ulubione maślane ciasto, idealne do drożdżówek, nie tylko z makiem. dwieście sześćdziesiąt mililitrów mleka, trzydzieści gramów drożdży, ze stu gramów cukru ubieram dwie łyżki, a z pięciuset gramów mąki ubieram osiem łyżek i dodaję do mleka. Mieszam, przykrywam ściereczką i odkładam w ciepłe miejsce na około dwadzieścia minut. Do pozostałej mąki dodaję dwie łyżeczki cukru wanilinowego, szczyptę soli, pozostały cukier, dwa żółtka i cały przygotowany wcześniej wyrośnięty zaczyn. Zaczynam wyrabiać ciasto, dodaję sto dziesięć gramów roztopionego masła, zagniatam jeszcze chwilkę, formuję kulę i odkładam do wyrośnięcia na półtorej do dwóch godzin. Wyrośnięte ciasto wałkuję na trzy cztery milimetry. Rozkładam na nim równomiernie masę makową. Przepis na masę makową znajdziecie w moim profilu. Formuję makówki. Smaruję roztrzepanym jajkiem najpierw część, gdzie jest samo ciasto, później tą część, gdzie jest masa makowa i piekę dwadzieścia pięć minut w stu siedemdziesięciu stopniach do zarumienienia. Smacznego!